Siemaneczko mordeczki, z tej strony Świstak Games i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. I dzisiaj ze mną niestety nikogo nie ma, to jest solo, ale dlatego, że Maxi 05 trzyma bana, a ten odcineczek nagrałem specjalnie dlatego, żeby mógł sobie zjeść, znaczy, żeby mógł sobie oglądać mój filmik przed kolacją, albo do kolacji, jak tam chce. I nie wiem, czy wiecie, że kupiłem dzisiaj klasę budowniczy, więc bardzo się cieszę. I tyle na nią zbierałem, że masakra. Jeszcze dwa razy sobie doładowałem monety. Po 30 zł to będzie z 80 tysięcy sobie doładowałem. Gościa chyba wywaliło. Bo sam wyszedł, bo się zrage'ował, że spadnął. O, biały już jest u mnie. To świetnie się składa, wam powiem. Jaki odpalony! Ta, odpalony był, bo to widać. Po gościu od razu, że jest odpalony, jak tak napieprza w myszkę chyba. Lucky. Szczęście. To on ma szczęście, że do niego nie poszłem. No, ten gościu ma szczęście, tylko nie gadaj, że on kilofem kopie. O. Kocham klasę budowniczy.
Doktor wideo powierzchnię ekonomicznej.
Teraz badasz tylko badania piersi. Na kilka lat na
No co mnie wyzywasz?
Ty badasz coś,
Szłeś, szedłeś, nie wiem, nie umiem pisać. Dobra, zaraz tę zbrojkę kupię, nie chce mi się
Rak piersi
wyciągać ze skrzynki i potem znowu wkładać.
Obecnie przeżywa o 18% krócej niż dekadę temu.
Esa, tyle mu mogę napisać. Czy mi łóżko kopię. Coś ci nie pykło, śmietniku. Ale nie, nie, gościu jest nie.
Ci waszej ręki udział w naszym pokazie po badaniu piersi. Wiele z Was regularnie się bada. Większość
Gościu jest ułomny czy ułomny?
Zacznijmy od tego, że zapomniałem o
Dobra, tutaj sobie zniszczę jeszcze jeden. Chociaż nie muszę, ale ja nie lubię, jak jest tyle.
Podczas badania używajcie ciekawych dłoni.
O, drag click.
Nie róbcie tego, bo możecie coś przegapić.
O nie, jaki jest ten down.
Używajcie dłoni o całej piersi, tak aby niczego nie opuścić. Jeśli któraś coś znajdzie, niech jest którą zdrowie lekarzy dostrzegł. Kolejna sprawa, o której należy pamiętać. Tkanka gruczołu sutkowego różni się sięgami o sobie rozgląda piersi. Sięga znacznie wyżej, aż do pachwin. Kiedy się badacie, dotknijcie również tego miejsca. Nie zapominajcie o dodatku. Nie przejmujcie się za bardzo tym, co robicie miesiączkę źle. Najważniejsze być
Szary, jestem w morskich, to muszę iść do niebieskiego i do żółtego. Git. Dobra, spadłem, trudno.
co robicie,
Żółty czy zielony?
co się wystraszyłam. Powiedzieć, nie przesadzam. Poczułam u siebie coś dziwnego. Próbowałam to twarde, jakby coś mi wiatrak rąk. Gdy poszłam z tym do lekarza, okazało się, że już tego nie ma.
Jak rozwaliłem tego gościa,
Miała związek z cyklem hormonalnym.
potem to on coś pisał. Nie, nie pisał mi nic.
Lekarze polecili mi, zawsze czekać do miesiączki.
Na innej osobie czasem badanie piersi jest
A, patyk teleportacji jednak do czegoś
szeroki włączony do powiększenia piersi. Czy co później wyglądają tylko nawet, jestem ciekawą częścią.
się przydaje.
To prawda, że może
A jak nie wiecie, jak wbiłem klasę budowniczy, znaczy w sumie jak ją kupiłem, to nie wiem, czemu mówiłem, ale dwa razy kupiłem monety, tak jakby, czyli że 90 tysięcy można powiedzieć, a 110 uzbierałem sam, z czego zbierałem to wszystko razem z tym przez miesiąc.
Wówczas należy
I prosimy Marcela M., żeby coś nagrywał. Czekaj. No nie mam autosprinta włączonego. Przez chwilę mi się wydawało.
Niczego nie stworzy. Muzyk najprawdopodobniej pojawił się wskutek zaburzeń hormonalnych. Trzeba mieć to spokój, bo inne trzeba robić sobie znajomość. Tak się robi. Najważniejsze jest to, by kobiety wiedziały, co jest dla nich normą.
Aha, no to chyba przegraną mam od gościa.
Zwierzę.
Chyba że pójdę do niego jeszcze ewentualnie i się teleportnę patykiem teleportacji. I zakopię się szybko u niego w łóżku i mu zniszczę, a potem tepnę się na bazę.
Ile dla mnie znaczą?
W sumie to nie jest głupi pomysł. Świstak pierwszy raz pomyślał, dobrze, brawo.
Również od jej ciała. Okazało się, że jest idealna. Byłam zaskoczona tym, jak ważna była dla mnie ta miłość.
Ale że takie S.
Carol zdecydowała się na zabieg.
Czekajcie, jeszcze to mu tam wyrzucę, żeby on tego nie miał.
Czasem zapominam o tym, co przeszłam.
W sumie nie będę mu pomagał.
Zawsze miałam ale wystarczy, że spojrzę w dół, wszystko mi się przypomina. Wzięłam za pieczątkę i pytam.
Już wiecie, czemu tak tego nie lubię.
Cheryl, chcę się dowiedzieć, czy ma szansę na odtworzenie piersi. Chciałabyś, aby nowa pierś przypominała tę powrotną? Najpierw chciałbym zobaczyć, jak to wygląda. Mogę tylko przypomina, że miałem to wpłynęło na postęp
A, nienawidzę tego gościa.
Wydaje mi się, że
A za koniec to odbierałem 300 monet za level od 53 levelu, bo nie zbierałem. Teraz mam 58.
wyglądać znacznie lepiej.
No co? Jak polecacie jakieś fajne teksturpaki i tym podobne, to piszcie w komentarzach, to mi się spodoba. Jakieś jest. Jak sobie jakiegoś wybiorę, to będzie dobrze, mam nadzieję.
Harper przyjmuje
Nie. Nie, no ja nie umiem drag clicka robić.
Kieruje cię do specjalisty zajmującego się zabiegami odtworzenia piersi. Porozmawiasz o tym, co jest możliwe, przeniesie się do rekonstrukcji.
Nie, naprawdę. Że naprawdę go... O, sobie pójdę kupić coś fajnego.
Tkanek miękkich. Jeśli uznasz, że
Dużo osób wie co, a mam na myśli to.
również możemy ci to zapewnić. Brzmi byłabyś szczęśliwa?
Ja sobie tu na niego zaczekam.
Miejmy nadzieję, że dzięki temu zamknie smutny okres w swoim życiu. Należy pamiętać, że każda interwencja chirurgiczna niesie ryzyko. Jenny przekonała się o tym na własnej skórze.
Przegrana.
Poddała się zabiegowi umniejszenia piersi. Straciła przeogromną
Tylko 2 na 12 to pierwsze. A, no to nic dziwnego wam powiem.
A brodawka została w tym samym miejscu, co wcześniej.
Trudno, że już kupuję tyle wełny jest. Za niedługo się przyzwyczaję do
Coś odpadła, gdy sobie to
tego, że mam tą klasę, ale na pewno jeszcze z parę rundek, które zagram z tą wybraną klasą, to i tak, i tak kupię dużo.
A miesiąc później wyglądało jakby
Co?
Czuła się zawiedziona.
Jak niby gości jest u mnie?
Cierpieniem dr Harper poddała jej.
Nie!
Jak mogę ci pomóc? Nie podobają mi się moje piersi. Wyglądają, jakby brodawka była w zupełnie przypadkowym miejscu. Jest stanowczo za dużo. I przez to jesteś nieszczęśliwa. Coś jeszcze? Mam wciągnięte brodawką. Obie czy tylko jedną? Obie. Od kiedy tak jest? Odkąd piersi straciły jędrność. Wcześniej miałaś...
Na farcie trochę rozwaliłem, wam powiem.
Każda zmiana przyrządu piersi powinna skłonić was do wizyty u lekarza. Dr Harper chce sprawdzić, czy wciągnięcie brodawek nie ma poważniejszych przyczyn.
Tak, tak, tak.
Brodawki są płaskie, ale nie
Dobra, już trudno, nie mam na co wełny wydawać. Sorki.
W związku ze zbliżającą się menopauzą piersi stały się wiotkie. Z powodu poprzedniego zabiegu grawitacja odciął je inaczej.
Pobijamy rekord Guinnessa w...
Dr Harper obawia się, że spłaszczone brodawki
Nie, nie pobijamy.
raka piersi. Kiedy pacjentka mówi o Zamknięcie w brodawkach, zaczynamy się niepokoić. Często jest to objaw guzka czy rozrostu, który pociąga to dalsze.
Nie.
Kieruję cię do specjalisty.
Aha, jeszcze golema tam postawiła.
Jackie będzie miała mammografię. Wejdź. Mam tu specjalny przycisk, dzięki któremu ustawię aparat.
O, gość odgapił skinka.
Ujawnia nawet niewielkie, niewyczuwalne guzki. Jeśli radiolog je zauważy, pacjentka.
Dobra, teraz stajemy się prosami i od razu idziemy do przeciwnika. Tylko łóżko budujemy.
Po 20 latach i siostce mogą sobie robić mammografię w ramach ubezpieczenia. Tylko 3/4 z nich korzysta z tej możliwości. Mimo wszystko
Jak słyszycie to u mnie głośno, to sorki.
jedynie 64% mieszkanek Londynu posiada możliwość badania. To najniższy wskaźnik. Gorsze badanie wydaje
Sorki, musiałem się wyciszyć, bo kichłem.
dość nieprzyjemne, ale biorąc pod uwagę, co można wykryć, warto zrobić sobie mammografię.
Aha.
Płaszczenie brodawek to termin
Może ktoś zna tą osobę, ale imię Piotrek, a nazwisko się zaczyna na M. To mogę powiedzieć, że pozdrawiam tą osobę. Ta osoba ostatnio mnie zasubskrybowała.
całe życie. Wygląd wam przeszkadza, można to leczyć chirurgicznie. Owłosienie na piersi występuje stosunkowo często i zwykle nie wynika z choroby, a z uwarunkowań genetycznych. Czasem przyczyną są zaburzenia hormonalne, choć zmiany testosteronu.
Ale że S.
Zupełnie normalne to może występować u mężczyzn i u kobiet.
Rozwaliłem czerwonego, zielonego nie ma, to zaraz do żółtego będziemy szli.
Poszukajcie strefę brodawkową. Sprawia, że jesteście wyjątkowi. Jeśli wam nic,
Ani nie dostajesz knockbacku.
ale objawy są niepokojące. Jeśli na sutkach pojawia się egzema, pękają lub wypływa z nich jakaś ciecz, może to wynikać z choroby skóry lub wszystkich objawów choroby nowotworowej.
Dobra, lecimy do szarego chyba.
Pamiętajcie, by zgłosić lekarzowi każdą zmianę w wyglądzie sutków. Każdy zdrowa może poddać się zabiegowi chirurgii kosmetycznej. Myję to
Dobra, na szczęście.
Dr Agnieszka Kapustin używa nową metodę. Wniesie piersi Wstrzykują w nie kwas hialuronowy. Poczujesz kontrakt. Wstrzyknięcia
Dobra, trudno, jak zniszczy, to zniszczy.
piersi, przez co wygląda się przystojnie. Kwas hialuronowy z czasem ulegnie rozpadowi. Zabieg trzeba powtarzać co półtora roku.
I za każdym razem jak spadnę sobie drag klikuję, bo to mnie odstresowuje, można tak powiedzieć.
Takie też poradzić. Jednak zawsze należy poczekać z usługą świadczoną przez lekarzy medykujących się w odpowiedniej uprawnieniami. Kończą wojennej i tak gorzej. Bo biodra, gdy masz tylko pięć.
Kocham patyk teleportacji. Love.
Ma teraz większe cycki. Tymczasem chciałaby
To się będzie dziwi, ale jak ją zabiję, ale jak? Patykiem teleportacji cię zabiję, mordo.
9 miesięcy temu wyrosło mi coś takiego.
I pamiętajcie, 1000 subskrypcji równa się jedna piosenka na moim kanale.
Przypomina to ser.
Chyba, nie wiem.
Masz tu torbiel łojową.
O nie.
Powstała w wyniku zaczopowania.
Nierozgrzany jestem.
Jego wycięta i wydostać się na zewnątrz. Mogłabym to obejrzeć. Przez złośliwe guzek do Dlaczego nie rozmarzyłeś?
Jitter click.
Nie dałoby się go poruszyć. To typowa torbiel łojowa.
W sumie jak się robi jitter clicka, to też tak jakby się... Znaczy jak się drag klikuje, to też trochę się jitter klikuje. Bo w jitter clicku też trzeba wywoływać drgania.
Już się zepsuł. Muszę się tego pozbyć. To wyjdzie, jeśli to wyciśniesz. Torbiel się zmniejszy i guzek zniknie, ale później znów urośnie. Nie przekrywaj tego, bo może być zaraźliwe.
Jak będziecie mieli i będzie 100 subskrypcji, to będę nagrywał z kamerką, ale z maską. A jak będzie z 200, to z całą twarzą.
Cycka. Należało go usunąć chirurgicznie. Została jej delikatnie która szanuje Już zerknę. Alison pozbędzie się olbrzymich piersi. To największy biust, jaki widziałem. Kobieta, która nie chce się wyróżniać. I taka, która czuje się pusta po tym, jak karmiła piersią. Nie kupię biustonosza AA. Nasi lekarze omówili torbiel i dokonują badania piersi.
O.
Mam na imię Christian.
I ten gość teraz się zdziwi, jak mu nagle wbije na bazę i zniszczę mu łóżko, tak?
Alison wnosi razem z mężem przyszła do kliniki ciągnięcia czy Szansę na zabieg zmniejszający.
Nie.
Kierowca usinterminować, czy operacja jest bezpieczna. Wiedział już, że trafiać duży, a jednak tego poruszył. Powiem
Jestem debilem zdownionym.
Ja nie miałem.
Ten gościu idzie do niego, ale życia mu braknie.
Wiedziałem, że jestem
Ale puste hity.
Sprawia, że doktor Kwapiński stanie przed
Puste były na początku.
Jeszcze nie widziałem tak dużej ilości. Trzeba będzie dostosować metodę.
No, mogę napisać i co to by było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że się cieszycie, że teraz będę grał na tej klasie, a nie na rycerzu. Dziękuję i życzę zdrówka. Yo!